Szczęść Boże, cześć. Wtorek piątego tygodnia okresu zwykłego i kolejny odcinek SOS, czyli Słowo o Słowie, na który Cię bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy modlitwę Salomona, króla Izraela. Przy okazji też dziękuję wszystkim, którzy wychwycili ten mój malutki lapsusik w sobotę i kiedy zamiast mówiąc o Salomonie, mówię o Samuelu, ale dzięki, bo to też wiem, że słuchacie ze zrozumieniem, z uwagą i każde słowo też jest ważne. Dziękuję jeszcze raz. Król Salomon modli się i w tej modlitwie pokazuje nam też taki wzór prawdziwej, dobrej, owocnej modlitwy, która jest właśnie takim spotkaniem z żywym Bogiem, z prawdziwym Bogiem. I tym drogą do właściwej, dobrej, owocnej modlitwy jest uwielbienie, czyli jest stanięcie w tej obecności Pana Boga, w tej wielkości Jego mocy, uświadomienie sobie też sobie małości swojej, ale też i swojego życia, znikomości tego życia, małości tego świata. Kiedy nawet Salomon wybuduje tą świątynię dla Pana Boga z przepychem, pełnym bogactwa, złota, kipiącego złota i mówi, co to jest wobec Ciebie, Panie Boże, czy Ty w tym wszystkim się zmieścisz? Ale dla Salomona w tej modlitwie najważniejsze jest spotkanie z Panem Bogiem, uświadomienie sobie, że tu chodzi o Niego, rozmowę z Nim i troska o Niego. To jest ta modlitwa, spotkanie z Panem Bogiem, uwielbienie Jego. Dlaczego to jest też tak ważne? Bo dzisiaj w Ewangelii widzimy jakby przeciwstawienie, jakby taki drugi kraniec spotkania się z Bogiem, tej relacji z Jezusem, kiedy faryzeusze, uczeni w piśmie, zarzucają uczniom, że nie przestrzegają tradycji, że nie przestrzegają tutaj bardzo konkretnego umywania rąk, jakiegoś zwyczaju, który panował. I dla nich nie jest ważne spotkanie, nie jest ważne jakby to, po co się spotykają, kto jest między nimi, ale ważne są rytuały. I nie o to chodzi, bo Jezus uczy nas oczywiście posłuszeństwa, posłuszeństwa słowu, posłuszeństwa, które wynika z miłości i prowadzi do miłości. Ale Jezus karci na kartach Ewangelii cały czas faryzeuszów, tą postawę taką faryzejską, postawę uczonych w piśmie, która stawia jakby tradycje, pewne praktyki, zwyczaje ponad Słowo Boże, ponad spotkanie z Panem Bogiem. Ile to jest tak bardzo, popatrzcie, dzisiaj tak aktualne też i w XXI wieku i w Kościele. Pamiętam taką rozmowę kiedyś, kiedy ktoś zarzucił właśnie mi, że wy ojcowie krótko trzymacie Pana Jezusa na przeistoczenie, tylko 3 sekundy. Pytam się, Pani, a skąd Pani o tym wie, że 3 sekundy? Bo ja liczę zawsze, kto ile sekund trzyma, więc skupiamy się na tym, ile sekund, naprawdę o to chodzi. Kłócimy się i spieramy się, wojenki prowadzimy, czy przyjmować komuś świętą naklęcząco, czy do ust, czy na ręce, czy właśnie w pozycji stojącej.
Obrzucamy siebie imperatywami, jakimiś takimi naprawdę uwłaczającymi słowami, nawet idąc do komunii, czy ci, którzy właśnie jakby troszczą się o tą wartość i taką mają wielką troskę o Eucharystię, z drugiej strony gardzą drugim człowiekiem, poniżając drugim człowiekiem, który inaczej zachowuje i oceniając go, że tak, że się źle zachowuje, że on nie kocha Pana Jezusa, że jak przyjmujesz na stojąco komunię świętą albo na ręce, to nie kochasz Pana Jezusa. No bzdury, bzdury. Ale przypominające te spotkanie z Panem Jezusem, że to dla nas czasem staje się najważniejsze, że jaka postawa. Te postawy są ważne, one są pomocą w naszej modlitwie, w naszym spotkaniu z Panem Bogiem, ale nie są celem, nie są celem. O tym nam dzisiaj Jezus pokazuje. Czy potrafię tak jak Salomon na modlitwie skupić się na Bogu i prowadzić moją modlitwę, spotkanie z Bogiem, troszczyć się o to, co Boże? Czy potrafię w moim spotkaniu z Jezusem zatroszczyć się o Niego, ucieszyć się, że ktoś jest, że jesteśmy razem, że ja mam tą łaskę, tą możliwość bycia z Jezusem. Że te wszystkie szczegóły, nie? Że te szczegóły, które czasem nas zagubiają, czasem rzeczywiście tak zapętlają, że przestajemy, człowiek wie, po co się tu spotyka. Bo czasem forma jest ważniejsza od treści. Czasem w tym naszym wydaniu katolickości, w wielu czasem formach, w wielu czasem wspólnotach, jakichś tradycjach myślimy, że to jest coś, o co musimy walczyć, a zapomnieliśmy o treści. A treścią jest Bóg, spotkanie z Nim. Może warto zaprzestać toczyć wojen, wojenki, a próbować się spotykać z Bogiem. Próbować zapytać się, czy ja dzisiaj się spotkałem z Jezusem. Nie ile dzisiaj ksiądz trzymał Pana Jezusa na podniesieniu. Nie czy dzisiaj przyjąłem Pana Jezusa na klęcząco, czy na stojąco, czy do ust, czy do rąk. Czy odmówiłem pompejankę, czy wszystkie paciorki dzisiaj odmówiłem? Czy dzisiaj odmówiłem należącą modlitwę, czy na klęcząco? Czy odmówiłem 1585 litanii, nowen? Ale czy miałem czas na spotkanie z Jezusem? Czy zauważyłem Go, że On siada przy mnie, tak jak wtedy przy stole z faryzeuszami, z uczonymi w piśmie, z tymi, którzy gardzą ludźmi innymi? No właśnie, a może czy zauważam też w siebie, w sobie, w swoim sercu taką pogardę, że czasem w trosce o to, co najświętsze, gardzę innym, gardzę drugim człowiekiem. Panie Boże, uwalniaj nas z tej pogardy do inności, a wypełniaj nasze serce prawdziwą troską o Ciebie. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro.